Dobra, słuchajcie, plan jest prosty. Dolatujemy już powoli do planety zabójczą choinką, a gdy wylądujemy, trzymamy się naszych ustaleń jeszcze z Ziemi. Plan taki, jak ustalaliśmy. Lądujemy na planecie, a potem w takiej kolejności, jak ustalaliśmy, na pierwszy front leci metalowy łeb jako mięso armatnie. Jemu nic się nie stanie. Atakuje choinkę swoim mega mechanicznym ramieniem, któremu nic choinka nie zrobi. Chwyta za korzenie. Następnie wchodzi Sawyer. Sawyer z piłą. Nie, chcę ją wyrwać gołymi rękami. Może być gołymi rękami. Sawyer wyrywa drzewo gołymi rękami. Wtedy na pomoc wchodzi strach na wróble i ścina siekierą drzewo. Gdyby to miało się nie powieść, wjeżdżam ja z laserami. Pi, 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 piu. Oczywiście nie ma powodu, by miało się nie powieść. Gdy z choinki zostaną już tylko szczątki, wchodzi do akcji króliczek po to, by zjeść pozostałości zieleniny. Chrup, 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 chrup. Medyk cały czas pozostaje z boku, gotowy do akcji, by ratować, bo na pewno nie obędzie się bez ofiar. Potem wszyscy celebrujemy zwycięstwo nad choinkami z zabójcami. Pamiętajcie, straciliśmy Mandalorianina oraz maga. Bitwa może być więc znacznie cięższa, niż ją planowaliśmy. Bądźcie na to gotowi. Jesteście gotowi? Tak jest! Czy wszystko jest jasne? Tak jest! Dobra, podchodzę do lądowania. Podchodzę do lądowania. Desant, desant, desant! Dobra, komputer, skanuj sytuację.
Skanu, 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 skanu.
Komputer twierdzi, że tam się coś porusza. Jak to? Drzewo ewoluowało? To jest niemożliwe. To znaczy technicznie rzecz biorąc oni byli bardzo inteligentni, ale aż tak, że zaczęli się poruszać? Komputer, jesteś pewny, że forma życia, która jest za tą skałą, się porusza? Bez dwóch zdań. No to panowie, jeszcze misja okazuje się cięższa niż się spodziewaliśmy. Dodatkowo nie wiem, czy widzieliście, ale jest tutaj kanonierka Waru. To oznacza, że Wielka Armia Republiki już próbowała rozprawić się z tymi drzewami. Skoro armia klonów, Republika, czy tam już wczesne Imperium nie dało rady, nasze szanse też topnieją.
A może masz jakąś mowę motywacyjną przed walką?
No właśnie nie. Ale panowie, naszą motywacją jest to, że chcemy przeżyć, tak? Wylądowaliśmy na tej planecie, nie mamy więc żadnego wyboru. Musimy więc rozprawić się z śmiercionośnymi choinkami. Z tym horrorem sprzed lat, który chodzi za mną po tym, jak zdziesiątkował naszą drużynę.
Dobra, panowie, gotowi? Tak jest. Zaczynamy akcję wycinka. Panowie, jeszcze raz powtarzam, możemy nie wyjść z tej akcji cało, ale robimy wszystko, by wyjść i by pozbyć się śmiercionośnego zagrożenia dla galaktyki, jakim są te choinki. Gotowi? Możemy zaczynać. Zaczynamy. Go, go, go! Aaaa! Słyszycie coś? Nic nie słychać. No właśnie. Aj, chyba załatwiło go to szybciej niż myśleliśmy. Sawyer, ja się tak łatwo nie dam. Cicho wszyscy. O, znowu cisza. Ale że Sawyera tak szybko załatwiło? Wchodzisz.
Ale teraz to się trochę boję.
Wchodzisz. Dobra. Medyk, szykuj się. Chyba mamy trzech rannych. Nie słychać żadnych szmerów i walki. Chyba choinka załatwiła ich, nim nawet zdążyli się do niej zbliżyć. Miłosz, wchodzisz.
No dobra, ale nie pali mi się też umierać.
Kurde, nic nie słyszę. Medyka chyba też załatwili. Aj, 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 aj. Co ja powiem w domu, jak wszyscy umrzemy? Bibi, skanuj sytuację. Jak to wyczuwasz dalej 5 form życia? Czyli być może walka trwa. Czyli jeszcze jest nadzieja. Dobra, lecę. Ale polecę tam osobiście. Rozwalę ją gołymi rękami. Co jest? Czyżby choinka ich zahipnotyzowała albo coś? Panowie, co się dzieje? Czemu nie atakujemy? Zobacz sam. Co to ma być?
Sklockowuj mu z mojej ziemi! Bataty mi pan deptasz!
Co?
Bataty mi pan deptasz, nie widzisz pan? Uprawiam tu kosmiczne bataty i inne ziemniaki, a wy mi tu po nich deptacie. Ludzie, co wy? Ja mam dofinansowanie, ja muszę mieć odpowiednią ilość wyhodowaną, bo jak nie, to mi zabiorą. Dofinansowanie będę musiał zwracać. Panie, złaź pan, złaź pan, złaź pan.
Czekaj, czekaj, rolniku. Lecieliśmy tu kilka odcinków. To była zorganizowana akcja kosztująca wiele studów nasze Klockozaur City. Lecieliśmy tu, by zabić śmiercionośną choinkę. Gdzie jest śmiercionośna choinka?
Jaka choinka, panie? Tu nie ma żadnych choinek.
A to, co to jest? Tu kiedyś była śmiercionośna choinka.
A panie, tu to drzewko to już z 20 lat temu uschło i go nie ma. Coś pan.
Jak to 20 lat? Od 20 lat ja planuję zemstę na tym drzewie. Czekaj, czekaj. Żółty astronauto, chcesz nam powiedzieć, że planujesz zemstę od 20 lat, a przed wyprawą na tą śmiercionośną misję, na której prawie zginęliśmy, nie zrobiłeś researchu o tym, że choinka uschła dawno temu?
A, no skąd ja miałem wiedzieć? My w latach 80. nie mieliśmy internetu. Jak miałem zrobić research? Człowieku, straciliśmy maga z lat 90. oraz Mandalorianina. Przypuszczalnie zginęli na tej planecie, bo tobie się nie chciało zrobić researchu.
Ja pierdziu, co za typ! Panowie, zwijamy się do domu.
Jak kloca kocham! Nie widziałem głupszej misji w historii klockości. Wracamy do domu, ziomki. Mam dość. Pomyśleć, że prawie zginąłem.
A, czyli to wszystko, co zostało z mojego śmiercionośnego wroga, od którego tyle lat planowałem zemstę? On umarł i to beze mnie i to nie ja go zabiłem? Tak po prostu usech?
Takie jest życie, mój drogi przyjacielu. No, czasem tak bywa, przyjacielu, że niektóre rzeczy dzieją się tylko w naszej głowie.
No i też tak było w tym wypadku. Ale wszystko fajnie, pięknie, ale mógłbyś już zejść z moich batatów? Ech, dom, słodki dom.
W końcu mogę wrócić do tego, co lubię najbardziej. Do pilnowania Klockozaur City z kosmosu. Śmiercionośne choinki nie żyją, okazuje się, że już nie są zagrożeniem. Więc teraz będę dobrze jak nigdy wykonywał swoje zadanie. Ale jeszcze jedna sprawa. Cyk, gdzie moje radio? Cyk. Play. O, teraz perfekcyjnie. Ten, teren, ten, ten. O, ziomuś, skąd się tu wziąłeś? Kim jesteś? A czy my się znamy? Ziomuś, kilka odcinków temu na planecie Niść Klocem pojawiłeś się znikąd i dałeś nam klocka, po czym znikłeś. PS, uważaj, tu jest świeżo myłem tutaj podłogę, jest ślisko. Jak to się spotkaliśmy? Pierwszy raz cię widzę. Jak się nazywasz, kolego, w ogóle? Jestem Podróżman. Gdzie tu jest to mokre? Pyk, gdzie on jest? Podróżman! Gdzie jesteś, Podróżman? Halo?